Wszystkie nie no, Liga Polska, Polska Liga najtrudniejsza. No czemu? Ja chcę grać. Kurde. Tu już jest Warszawa i ten. To tu, to, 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 to tu jest na... O. No to Polska. A Pele sobie po prostu zmieniłem. Był to Winicjusz, a Winicjusza na jakiegoś tam chłopka se tam. Najpierw Winicjusz był takim, nie, nie, nieważne.
Zmienił.
Gramy, film ten trwa sześć minut, no więc zaczynamy. Pyk, Pele. No jakby się teraz, jakby tutaj ten tu bramkarz nie z, z obronił, to by był szok. Bo dosłownie piłka nie za mocno leciała, a on by ledwo obronił. Lubię strzelać na laga, żeby daleko poszło. Wybicie od bramki. Jakie wybicie od bramki? Nieważne. Czasem się z tą gierką nie zgadzam, bo miał być rzut karny i nie było.
Nie było.
Nie dali w ogóle rzutu karnego. A były dwa faule i jeden był w polu karnym, drugiego nie uznali. Nawet sędzia nie popatrzył na war.
Jest ślepy.
No był ślepy, był, ale już później zauważył rzut karny, no i go dał. A dawaj laga, kurde. Szkoda. Nie wiem, jaki oni mają, bo nie patrzyłem na składy. O ty. Co ty mi tu piłeczkę kradniesz, o kurde. Pyk. Myślałem, że tam szczelę, no ale to, to jakoś ten tutaj głupi mnie nie słucha. A ja was w ogóle tutaj nie fauluję. Ja was tu nie fauluję. No czemu on? Czemu on?
O, chciałeś mi nogę wystawić. Dupa! Nie szczeliłem.
No tak.
Jak ciebie tu nawet nie było, jak patrzyłeś. Więc rzut wolny. Ja tutaj to nie mogę w ogóle skorzystać, bo reklama nie jest gotowa, oczywiście. Pyk. I gol. Przepiękny gol.